Grupa oldbojów siatkówki, Oldboje Galewice, powstała w zasadzie, a wywodzi się w zasadzie z GTT Galewice, to znaczy Galewickie Towarzystwo Tenisowe. Najpierw mieliśmy grupę, która grała w tenisa ziemnego tutaj na hali, a stopniowo rozszerzyliśmy swoje zainteresowanie o piłkę siatkową. I tak już od 3 lat w zasadzie gramy i w tenisa ziemnego, i w siatkówkę. No i jak już zaczęliśmy w siatkówkę, no to grupa oldboyów powstała w siatkówkę, chociaż na treningi przychodzą uczestnicy w różnym wieku. Dzisiaj gramy z Dziećkowicami ostatni u nas mecz. W nowym roku, po nowym roku będą odbywały się mecze wyjazdowe. W zasadzie lista uczestników jest otwarta. Im więcej tych oldboyów będzie, tym lepiej, bo będziemy mogli mieć różne zmiany wtedy. A tak na razie mamy ten zespół taki okrojony troszeczkę. Mecze rozgrywamy tu w Gimnazjum w Galewicach, a treningi mamy w czwartki o 17 w Ostrówku, na sali gimnastycznej w Ostrówku.